Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym, kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy kolejny raz w grę Cable Swing. Kupmy sobie, moi drodzy, skina jakiegoś, tutaj nie ma nic, tutaj możemy kupić sobie taniec, ale kupmy sobie włoski. Boże, czapkę jakąś niebieską dostałem, dobra, niech będzie. Swoją drogą zostało nam tylko jeden, pięć, pięć odcinków z Cable Swing. Następny... Także polecimy na początek wyścig, ponieważ mamy nową czapeczkę. Trzeba ją przetestować w boju. No, czapeczko. No niech ktoś już mnie przebił. Trzecie miejsce mam. Kurde. No dobra, trzecie miejsce jest też fajne, bo tutaj, moi drodzy, co prawda nasza postać jest, rusza, jakiś ma, ma jakieś ruchy, w sensie taniec, gdy, do, do, gdy, gdy zdobędzie pierwsze miejsce, a gdy zdobędzie powiedzmy drugie, trzecie miejsce, to już się nie rusza żadnych tańców, ale lećmy, moi drodzy, trzydzieści poziomów w trybie destrukcji. Dlaczego, moi drodzy, teraz wyjaśniam, chcę wam właśnie wyjaśnić, dlaczego nie, nie wrzucam dwóch filmów dziennie, tylko jeden, ponieważ, moi drodzy, na razie nie, nie mam tylu gier, nie, nie, nie nagrywam tyle serii, żeby mieć właśnie wam na wrzucanie tych dwóch filmów dziennie. Jakbym nagrywał, powiedzmy, Brainouta, to okej, nagrywałbym filmy i na przykład nagrałbym pięć filmów i miałbym, yy, byłbym na plus z jakimś tam filmem, a mielibyście na dwa, na dwa dni filmów. Dwa filmy. Tylko niestety yy, Brain Out, no na razie nie ma aktualizacji, tam sprawdzałem, nic kompletnie nie ma. Ma być może, moi drodzy, będzie dopiero coś na święta, ale na albo wakacje jakieś tam poziomy dojdą nowe. Myślałem, że na święta, w sensie Wielkanocne, co, Wielkanocne coś dojdzie, ale nie doszło nic. Ej, myk.
Nie, przegrałem. Jakby się tak trochę te klocki jeszcze zawaliły, to bym wygrał. A muszę po prostu niżej polecieć. No, gdzieś tu? No, zdecydowanie jeszcze. Ro-, le-, kręcenie kołem wygraliśmy, a kręcenie kołem jest fajne, bo możemy zawsze wygrać dodatkowe pieniądze. Może sto tysięcy będziemy mieli za jakiś czas. Mm, nie, to musimy idealnie, moi drodzy, wlecieć w taki pasek jeden. Tylko troszkę wyżej muszę polecieć. To jest trochę trudno trafić w ten pasek. O, tutaj. No, też nie. Czyli musimy po prostu polecieć w tę czaszkę. O, zdecydowanie w czaszkę. Zobaczcie, wygraliśmy. Te, ta konstrukcja jest najtrudniejsza, bo to nigdy nie wiadomo, w które miejsce trzeba skoczyć. O, tam jeszcze w ogóle z nieba spadał klocek. No, wygrano. Ta gra mi się też wydaje ciekawa. Jakbyście chcieli, to Draw One Bar to też będę mógł nagrać w przyszłości. To będzie coś podobnego pewnie do Brainouta, że rozkmin coś, w sensie, znaczy, znaczy tam będzie trzeba tylko rysować brakującą część, ale yy, wydaje mi się gierka też ciekawa. Czekam na, na aktualizację do Risky Roada i Brainouta. Na razie nie ma do nich aktualizacji, także jeżeli nie będzie do wakacji aktualizacji, no to niestety tamte serie już po-, pójdą w ogóle w zapomnienie. Tak, ja te gry cały czas mam. Czasem sobie tam gram, żeby pobić rekorda, niestety nie zawsze, nie zawsze mi się udaje, bo to jajko mi wypada. Ludzie są tak pazerni, znaczy nie, nie wiem, za co twórca może zdobywać pieniądze za, z aplikacji. Znaczy może jak jeżeli wykupujecie yy, ten, blokowanie reklam, to okej. Takim c-, czymś możecie, yy, twórcy mogą zarobić, ale na przykład, sk-, a jak skiny jakieś pewnie chcecie, chcecie kupić eleganckie, wtedy, wtedy musicie za-, zapłacić. No ale tak w sumie patrząc na tym, że twórcy chcą, żebyście wyd-, wydawali pieniądze w badziewnych grach, takie, takie no powiedzmy gry, gry pokroju byle co. Patrzcie ten klocek gdzie poleciał. Widz-, widzicie ten klocek tam daleko? Ja cię kręcę, ale poleciał.
Tutaj głupia reklama. Oczywiście dziś, dzisiaj na kanał wleci Cable Swing, ale nie ten odcinek, który teraz nagrywam, tylko odcinek, który nagrałem wcześniej. To w ogóle ciekawe, bo moi drodzy, mało, wyszły dwa nowe Minecrafty. Wyszedł Minecraft Earth i Minecraft Dungeons. Oczywiście Minecraft Dungeons to jest w ogóle rzecz, której na pewno nie nagram dla was. Na, na, te, na telefony takie gry nie wychodzą. Niestety. Grałem w podobną grę kiedyś. No. Tylko nie wiem jak on, nie pamiętam jak on... A, Hitmaster? Nie, nie Hitmaster to była ta reklama. Nie pamiętam, jakoś, jakoś tam się nazywała gra, którą kiedyś grałem. Miałem nagrać dla was tę grę, co nie, ale... Ale już jak wszystkie poziomy prawie przeszedłem w, te, w tamtej grze, zostały tylko takie najtrudniejsze, no to... No to nie, nie wiem, nie za bardzo mi się opłaca. Takie wiecie, albo mógłbym nagrać poziomy, które kiedyś tam na, narobiłem. Oj, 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 takie łatwe było, a ja przegrałem. Jakby, no, powiem wam szczerze, gdybym nie, nie miał tych gier do nagrywania, które nagrywam teraz, w sensie yy, bre, te Good Pizza, Great Pizza, Brick the Hoops yy, i, i te fajne gry, gry kropka i o, nagrywałbym takie gówniane gry, które widzicie, widzicie teraz na reklamach. Gdyby nie to, że ktoś mi tam polecił yy, Ridera kiedyś, to tam taki jeden znajomy to polecił mi, znaczy, no, polecił mi Ridera, polecił mi, powiedział, że Ketcha, bardzo fajne gry, zobacz sobie. No i zagrałem wtedy w Ridera pier pierwszy raz, yy, potem nagrałem pierwszy odcinek, nagrałem nawet potem za jakiś czas serię z tej gry.
Ale tak w sumie bardzo podobały mi się gry, gry Ketchupu. Są może nie autorskiego pomysłu, ale bo niektóre są po prostu zerżnięte od, od innych twórców po prostu, ale są lepiej, niektóre lepiej zrobione. Po prostu są to, są to yy, klony gier, ale według mnie lepiej zrobione. Co niektóre. I serio, yy, Ketchup ma tak dużo gier, że nie wiem, czy, czy wszystkie gry nagrałbym w, w jeden rok. Patrzcie, ja nie muszę tego przewracać, to się samo przewraca. U, trochę za wysoko poleciałem. No właśnie. To troszkę za wysoko. No chyba teraz tak samo poleciałem. To muszę, moi drodzy, polecieć idealnie. Kurde, teraz jak mówię idealnie, to znowu lecę w kosmos. Jak ten klocek yy, w po, tam. W którym to poziomie był ten klocek, tak, który tak poleciał? Nie pamiętam, ale daleko poleciał ten klocek. O, tak jak tamten, widzicie? Znowu po, daleko poleciał. Okej, myślałem, że to będzie już yy, przegrana, bo to tak w ogóle nie chciało spadać, ale na szczęście się przewróciło. Hmm, myślałem, że będę mieć sto tysięcy w tym, yy, w tym odcinku. Ale chyba niestety nie.
Ech, przy, <laughs> przytrzymaj, żeby pomalować, już. Już będę malować specjalnie. No, nie, za, za nisko. Za nisko, to już gdzieś tu. No, troszkę lepiej niż w poprzednich poziomach, ale niestety porażka. W poziomach, Boże, próbach. O, teraz wszystko zaznaczyłem. Dobra, lecimy dalej. A S M R krojenie. Wiecie co, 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 czasami jak oglądam A S M R, to na serio A S M R działa i na przykład powiedzmy jak muszę usnąć około dwudziestej pierwszej, jak na przykład, bo ja mam tak, że, że śpię dopiero około, około dwudziestej trzeciej, dwudziestej trzeciej, no około północy dopiero. No taki trochę problem ze snem. No i tak około dwudziestej pierwszej jak musiałem iść spać, żeby tam rano wstać, gdzieś miałem jechać. To słuchajcie, A S M R jak oglądałem, to usnąłem około dwudziestej drugiej, tak oglądałem kilka A S M R. I ten, no i to w, w sumie A S M R jest, jest całkiem dobre, no bo możecie, możecie naprawdę szybko usnąć, jeżeli potrzebujecie. Ale co jest słabe, słabe w A S M R, to to, że musicie niestety yy, no potem ten telefon odłożyć, a nie zawsze odkładacie ten telefon, bo jak usypiacie oglądając A S M R, to jest coś takiego, że ten telefon, yy, no po prostu usypiacie, zapominacie o tym i już. I telefon wam cały czas, cały czas ta A S M R leci. Wy na to jakoś za bardzo wpływu, wpływu wtedy, wtedy nie macie. Bo jak się budzicie, to o kurde. pięćset monet, spoko. Agent Legend. Oj, kliknąłem, sorry, kliknąłem reklamę przypadkiem. Pff, przegrałem. Co, wygrałem? O kurde.
Nie spodziewałem się tego. Zobaczmy, moi drodzy, max, jak możemy maksymalnie polecieć. Aha, coś takiego, dobra. Przeleciałem przez tę pod... podłogę, no i co, jakiś głupkowaty wyścig, jakiejś gierce dziwnej. Tap to get your legs. Jutro, moi drodzy, nagram dla was Brick the... Jezu, Brick the Hoops, bo chciałem powiedzieć yy, Good Pizza, Great Pizza i, i Harvest Ją. Mam jeszcze, moi drodzy, parę gier Yo na, na, tam na celowniku, jakby. Tylko mówię, że w ty, w ty, chyba w tym roku jest najwięcej, yy, największa, znaczy największa różnorodność serii. Znaczy nagrywać gry ketchupu zacząłem chyba w dwa tysiące dziewiętnastym i tam była naprawdę różnorodna seria, ale teraz, moi drodzy, to tak. Mało tego, że gry ketchupu, yy, gra fabularna, to jeszcze gry Jo do tego dołączyć. To ten rok będzie naprawdę kozacki, jeżeli chodzi o różnorodność filmów. Ale niestety strasznie te subskrypcje spadają, moi drodzy. Powiedzmy tak, mamy powiedz jakoś tak z mm, no dwieście dziesięć subskrypcji miałem i to w parę dni uciekło mi aż sześć subskry-, sześć subskrypcji. Tak, nie, dwieście jedenaście, dwieście jedenaście, no dwieście jedenaście, sorry. To tak mi subskrypcje spadały. Teraz na szczęście do, znowu do, naprzód idziemy, do, na, na plus, bo było dwieście cztery. Moi drodzy, teraz znowu dwieście subskrypcji przybyły, ale tak to, moi drodzy, cały czas te subskrypcje znikają. Kiedyś miałem dwieście dwadzieścia pięć subskrypcji i cały czas leciałem do przodu, ale coś stało się dziwnego z YouTube'em i wszystkie, i trzydzieści subskrypcji, powtarzam, trzydzieści subskrypcji zniknęło. Tak o, to pyk i nie ma. To jest naprawdę dziwna sprawa. Dlatego jeżeli możecie, to subskrybujcie ten kanał, bo tak naprawdę to dzięki wam, e, filmy gdzieś tam są jakoś bardziej promowane przez YouTube'a. A tak to jeżeli no, wchodzi sobie osoba, ogląda film, nawet zostawia łapeczkę w górę, za co też dziękuję, jeżeli ktoś to zostawia, ale nie zostawia subskrypcji. Nawet, nawet jak byś bez dzwoneczka ktoś zostawił, to nie wiem, miałbym nic, yy... no nic, nie byłoby nic złego.
Chociaż wiadomo, że no, subskrypcja musi być z, z dzwoneczkiem. Agent Legenda. No i dobra, ostatni poziom w tym odcineczku. No i tak, uciekło mi, moi drodzy, sześć subskrypcji w parę dni. W, w, w trzy dni. To było naprawdę dużo. Biorąc pod uwagę, że, że ja potrzebuję każdą subskrypcję, żeby być promowanym lepiej przez YouTube'a. Znaczy YouTube promuje bardziej filmy, które są bardziej na jakiś te temat, który jest na czasie, bądź po prostu film, który ma dużo wyświetleń i dużo tam łapeczek w górę. Tak, taki film jest bardziej promowany, także moi drodzy, jeżeli ten film wam się spodobał, możecie zostawić sobie wraz, wraz z dzwoneczkiem, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym, możecie udostępnić ten film znajomym, możecie zostawić łapeczkę w górę. Także zapraszam was, zapraszam was na, na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej. O, zobaczcie, że, że typek z tyłu ma ten sam taniec co ja. Dobra, ale zróbmy, moi drodzy, jeszcze wyścig na koniec. To był chyba najłatwiejszy wyścig w tej grze. Zobaczcie, że w ogóle drugie miejsce dopiero teraz jest, o. Dopiero teraz dolatuje? A oni już lecieli po prostu, tylko ja ich nie widzę, ale... Ciekawa gierka nawet. No to także, moi drodzy, na razie.